W kontekście dobrych rad myślę, że następna prelekcja też bardzo dużo dobrego przyniesie, dlatego że już widzę, że dużo blogerów na sali, dlatego że temat będzie dotyczył poważniejszych treści, wprowadzania poważniejszych tematów na, na blogu. I po, opowie o tym osoba, która, jak sama o sobie pisze, pisze dla wielozadaniowych kobiet, czyli oczywiście marzenie każdego mężczyzny. Szanowni Państwo, przed Wami marzenie każdego mężczyzny, Monika Kamińska.
Cześć, czy ja mogę to przełożyć? <laughs> Aha, to tu nie stanie. No, najwyżej spadnie i łupnie. Jeszcze zobaczymy, czy umiem to obsługiwać. Dobrze. Kojarzycie ten moment, w którym prelegent wchodzi na scenę i zaczyna opowiadać historię, w którą nikt nie wierzy? Od pucybuta do milionera. Byłem nikim, do wszystkiego doszedłem sam. Bla, bla, bla. Wszyscy się śmieją. Problem pojawia się jednak wtedy, kiedy to ty jesteś tym prelegentem, a twój pomysł na rozpoczęcie prelekcji jest dokładnie taki sam. Postaram się nie polecieć zbytnim patosem. Dwa i pół roku temu wyszłam z egzaminu magisterskiego i miałam zejść piętro niżej do sekretariatu, żeby zostawić tam swoją ocenę. To był ostatni dzień składania podań na studia doktoranckie, a ja miałam wszystko przygotowane. Temat wybrany, promotor wybrany, konferencje zaliczone, publikacje opublikowane. Wystarczyło pójść na egzamin. Tylko że ja nie poszłam. W ostatniej chwili coś mi przyszło do głowy, że owszem, chciałabym bardzo pisać, ale jednak dla znacznie szerszego grona odbiorców niż potencjalni czytelnicy doktoratów. No i dokładnie w tamtym momencie nagle zostałam bez planów na przyszłość, z dyplomem w kieszeni, z beznadziejnie płatną pracą, no i z maleńkim blogiem lifestyle'owym, na którym właśnie ogłosiłam, że będę rozszerzać tematykę, przy czym to rozszerzanie tematyki polegało u mnie na tym, że napisałam jeden post o pizzy. Oczywiście jakoś podświadomie chciałam poruszać jakieś mądrzejsze tematy, ale nie miałam zielonego pojęcia, jak się za to zabrać. I jakiś czas potem e, pojechałam na swoje pierwsze Blog Forum Gdańsk i byłam tym takim właśnie od pucybuta do milionera, czekam na ten pierwszy milion, bo byłam ciężko przerażonym małym blogerem, który się wszystkich bał. Tutaj widać, że się boję Agnieszki Kalugi. Jak przechodził, <laughs> jak przechodził jakiś większy bloger obok, to wstrzymywałam oddech i w ogóle nie wiedziałam, co mam zrobić. W każdym razie wysłuchałam tych wszystkich prelekcji wtedy na Blog Forum i dostałam takiego kopa motywacyjnego, że w zasadzie sama w to nie wierzę, ale na tym kopie doleciałam tu.
No i przez te ostatnie dwa lata bardzo mocno eksperymentowałam ze swoim blogiem. Ja z wykształcenia jestem logopedą, ale jestem również specjalistą do spraw public relations ze specjalizacją budowania wizerunku politycznego w internecie. <laughs> Więc <laughs> tak. Połączyłam swoją wiedzę językową z wiedzą wizerunkową i przez te dwa lata starałam się dojść do tego, w jaki sposób poruszać na swoim blogu różnorodną tematykę i robić to tak, żeby wszystkie te teksty były tak samo chętnie czytane. No i aktualnie mogę powiedzieć, że chyba mi się udało, bo mam bloga, na którym mogę poruszać tematy lżejsze gatunkowo, takie jak sport, tam jedzenie, kosmetyki i tak dalej, ale również tematy cięższe gatunkowo, czyli felietony, tematy społeczne, akcje charytatywne, kultura, o której bardzo dużo piszę. I w trakcie tej prezentacji będę się często odwoływać do blogów kosmetycznych i modowych, bo po prostu tak jest najszybciej. Ale myślę, że moje rady można zastosować też przy każdej innej tematyce. Więc właśnie odpowiadając na pytanie, skąd pomysł na tę prezentację, to często rozmawiam z blogerkami kosmetycznymi, które chciałyby rozszerzyć tematykę swojego bloga, tylko nie mają zielonego pojęcia, jak się za to zabrać, bo już od paru lat piszą o tych kremach i ich czytelnicy są do tego przyzwyczajeni. No i one może chciałyby napisać o czymś innym, ale nie wiedzą, jak to zrobić, nie wiedzą, czy to przejdzie, boją się, że zaraz im ktoś zarzuci, że przychodzą na lifestyle, żeby więcej zarobić, bo jak wiadomo, od pisania o teatrze się zarabia takie góry pieniędzy, że hu. No i mm, ja na potrzeby tego, tej dzisiejszej prezentacji przeanalizowałam kilka blogów, wszystkich pozdrawiam, na których <laughs> skutecznie udaje się łączyć tematykę niższą z tematyką wyższą. I zaczęłam się zastanawiać, co tak naprawdę łączy te blogi i czy one mają jakieś punkty wspólne, dzięki którym tym, dzięki którym tym blogerom udaje się poruszać różne tematy. I odkryłam kilka takich punktów wspólnych, ale powiem dzisiaj o dwóch. Pierwszy to jest ramowanie. Czym jest ramowanie? Generalnie mam taką radę do was, żebyście nie wybierali sobie tematów, o których chcecie pisać na blogach. Możecie oczywiście sobie ponazywać kategorie, przy czym taką sztuczką jest to, żeby jedna kategoria nazywała się lifestyle, bo wtedy można w nią wepchnąć wszystko, o czym się chce napisać. Natomiast nie wybierając tematów, radzę wam wybierać ramy. I czym są te ramy? Wyobraźmy sobie, że mamy jakąś tam rzeczywistość i z tej rzeczywistości, tu jest oczywiście mądra definicja, możecie ją przeczytać, z tej rzeczywistości należy wybrać niektóre aspekty i je podkreślić tak, aby nadać im większe znaczenie. To jest taka sztuczka z pogranicza P R u i dziennikarstwa. Generalnie często można ją zaobserwować w tygodnikach opinii, gdzie mamy artykuł, który jest z pozoru neutralnym artykułem o partii X i wtedy za pomocą różnych środków językowych, stylistycznych i, i budowania kontekstu autor tego artykułu zazwyczaj podkreśla niektóre aspekty rzeczywistości i dzięki temu ta partia jest odbierana negatywnie albo pozytywnie, no i my to odbieramy dość podświadomie.
A oczywiście, jeżeli mówimy o P R-ze politycznym, no to brzmi to tak sobie, ale można to wykorzystać fajnie w blogowaniu i mam dla was takie zadanie. Chciałabym, żebyście gdzieś pomiędzy ostatnią prelekcją dzisiaj a imprezą wzięli sobie kartkę i na tej kartce wypisali wszystkie rzeczy, jakie wam się z wami kojarzą. To mogą być cechy wasze, nie wiem, ulubione kolory, jedzenie i tak dalej. Jak już to wypiszecie takim strumieniem świadomości, tego musi być bardzo dużo, to chciałabym, żebyście podkreślili tak pięć, sześć, siedem, osiem najważniejszych rzeczy. To będą wasze ramy. I po co wam te ramy będą potrzebne? Bo jeżeli będziecie mieć ramę, to będziecie mieć tą osobowość. Dużo się mówi o tej osobowości blogera, żeby bloger był jakiś, przy czym często to się kończy na tym, że bloger pisze jed- taki jednorazowy strzał, mocno kontrowersyjny tekst, no i na tym się kończy. W zasadzie nie wiadomo, jaki on jest, poza tym, że no jest kontrowersyjny. A mi chodzi o to, żeby długofalowo budować tą tematykę, swoją, swój wizerunek, bo jeżeli zrobimy to w sposób świadomy i wybierzemy sobie te ramy, to potem każdy nowy temat, który chcemy włożyć na swojego bloga, możemy obudować w tą ramę i wtedy to będzie dla naszych czytelników wiarygodne. I ten temat przejdzie, czyli nikt się nie zdziwi, że nagle zaczniemy pisać o operze, o której nie pisaliśmy nigdy wcześniej. No więc powiedziałam dużo o teorii. Tak to wygląda w praktyce. Tu mogę podziękować Andrzejowi Tucholskiemu za to, co zrobił miesiąc temu ze swoim blogiem, bo to jest świetny przykład ramowania. Andrzej jakiś miesiąc temu przełożył ciężar swojego bloga z bloga o kulturze na bloga dla odważnych marzycieli. Czyli on określił, jakim on jest człowiekiem i dla kogo chciałby pisać. I dzięki, dzięki temu widzę, że po pierwsze wyszedł z tej ramy blogera piszącego o kulturze, któremu ciągle mówiono, że mm, ten post to jednak nie jest Andrzej o kulturze i to tak nie powinno być na blogu o kulturze. I widzę po nim, że ten blog odżył i są takie bardziej świeże teksty i one, pomimo że to jest na przykład, nie wiem, recenzja jakiegoś telefonu, to dalej pasują do Andrzeja. Jak to wygląda u mnie? To ja. <laughs> Ja sobie ten test kartki zrobiłam i mi powychodziły same słowa, które są synonimami do poukładany, harmonijny, spokojny, włącznie z pedantycznym porządkiem niestety. I e, wyszło mi na to, że ja mam takiego bloga dla właśnie wielozadaniowych kobiet, ale ceniących sobie takie najprostsze rozwiązania typu, nie wiem, włoski makaron, dobra dykcja u aktorów albo właśnie klasyczne czarne sukienki. I w tym momencie, wchodząc w te swoje ramy poukładanej, prostej kobiety, prostej nie mylić z prostacką, aż mi spadła butelka wody z wrażenia.
Mogę sobie dodawać w zasadzie każdy temat, o którym chciałabym napisać. Więc pierwsza rzecz to są ramy, a y, jeszcze tutaj mam trzy przykłady wykorzystania tych ram. Ostatnio była taka akcja kilku blogerów, pisało o Akademii Przyszłości. Akademia Przyszłości poprosiła nas, żebyśmy wsparli ich akcję pomocy dzieciom, które mają trudności w szkole. No i oczywiście można było napisać bardzo prosty post o tym, że są dzieci, że trzeba im pomagać i tak dalej, tylko że to by nie zwróciło niczyjej uwagi. I blogerzy, którzy mają już swoje ramy, mogli to wpleść w swój charakter bloga i dzięki temu przyciągnąć uwagę do tej akcji charytatywnej dużej ilości czytelników. No i tu mam takie trzy przykłady. Janek ze Stay Fly napisał post o tym, jak zostać superbohaterem. Janek jest uramowiony na takiego kumpla z podwórka, mam nadzieję, że się ze mną zgodzi. Więc ten tekst był taki bardzo luzacki. Ja w tym swoim spokojnym, poukładanym, harmonijnym świecie przeprowadziłam wywiad z psychologiem, którego dokładnie zapytałam o to, jak można mm, wspierać te dzieci i konkretnie chciałam, żeby mi powiedział, jak to zrobić. A na przykład Karolina z Old Fashion Girl, która jest y, uramowiona na taką kobietę, która chciałaby żyć sto lat wcześniej, na, y, pisząc ten tekst dla Akademii Przyszłości nawiązała do filmu o północy w Paryżu. A więc y, mamy ramy. To jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest język. No i ten samolot nie jest tutaj przez przypadek, dlatego że pomiędzy osiemdziesiątym ósmym a dziewięćdziesiątym ósmym w koreańskich liniach lotniczych rozbijała się gigantyczna ilość samolotów. I yy, po dziewięćdziesiątym ósmym w zasadzie nikt nie chciał już z nimi latać. I zaczęto się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje. I w końcu ktoś mądry doszedł do wniosku, że problemem jest język. A dokładnie język, którym komunikowali się ze sobą piloci. Otóż w Korei tak silnie uwarunkowana jest kulturowo hierarchia władzy, że drugi pilot bardzo bał się zwrócić uwagę temu pierwszemu pilotowi, że on robi błąd. On mu jakoś delikatnie sugerował, że może coś się tam pomylił i może źle pan leci, ale w sumie to ja nie wiem. No i kończyło się tak, że ten samolot się rozbijał. Po dziewięćdziesiątym ósmym te samoloty nagle przestały się rozbijać. Jakim cudem to się stało? Otóż wszyscy koreańscy piloci przeszli na system porozumiewania się w języku angielskim. Język angielski, jak wiadomo, nie ma aż takiej hierarchii władzy uwarunkowanej kulturowo. Tam jest wszystko powiedziane wprost. I dzięki temu ten drugi pilot mógł wprost powiedzieć temu pierwszemu pilotowi: ej stary, zrób coś, bo zaraz się rozbijemy. I teraz to są jedne z, może nie najbezpieczniejsze, ale normy bezpieczeństwa koreańskie linie lotnicze mają na tym samym poziomie, na którym mają je inne linie lotnicze. No i wczoraj lecieliśmy samolotem, więc jakoś się to składa w całość, <laughs> prawda? E, Po co o tym mówię? Dlatego, że często blogerzy, zabierając się za tematykę cięższą gatunkowo, czują, że muszą używać jakiegoś mądrego, napuszonego języka albo położyć sobie obok na stoliku słownik Kopalińskiego, bo jak nie użyją dużo mądrych słów, to w ogóle nie będzie, że są mądrzy. No i to jest niestety totalna bzdura. Na, na przykład jeżeli skończyliście polonistykę i teatrologię i chcecie napisać recenzję teatralną na blogu i chcecie, żeby przeczytał ją ktoś y, poza waszym kolegą ze studiów, to nie możecie zrobić tego tym samym językiem, jakim piszecie pracę na zaliczenie z literatury staropolskiej, no bo to po prostu będzie straszliwie nudne. I też nie chodzi mi o to, żeby e, znowu dojść do jakiegoś prostackiego poziomu, tylko żeby znaleźć taką idealną równowagę pomiędzy językiem niskim a językiem wysokim, czyli żeby znaleźć taki język, jakim w zasadzie mówią ludzie, czyli taki złoty środek. No gdzie ten złoty środek jest? E, odpowiedź na to pytanie ma włosy koloru blond, czyli e, <laughs> jest to Agnieszka Osiecka. Jej teksty rozumiało pokolenie mojej babci, rozumiało pokolenie mojej mamy i rozumie pokolenie moje. I ktoś kiedyś zapytał Agnieszkę Osiecką, jak pisać. A ponieważ nie była premierem, to znała odpowiedź na to pytanie i odpowiedziała tak, jak mówisz. I to jest koniec całej filozofii. Obojętnie za jak, jak, za jak trudny temat zabieramy się na blogu, wyobraźmy sobie, że ten komputer jest naszym znajomym i po prostu piszmy tak, jakbyśmy do niego mówili. Wtedy jest szansa, że ktoś nas zrozumie, przeczyta i że to rozejdzie się dalej. Więc mamy ramy i mamy język, ale chciałabym, żebyście wyszli z tej prezentacji i coś zrobili takiego, co pomoże wam rozszerzyć tą tematykę bloga, więc na koniec jeszcze szybko, jak zacząć. Są, dwie spo-, są dwa sposoby, od których można zacząć. Obydwa są dobre, tylko że zależy to od tego, jaką bloger ma osobowość. Pierwsza technika to jest technika stopa w drzwiach, czyli technika manipulacyjna, która polega na tym, że jeżeli chcemy wyciągnąć od, od kogoś coś większego, to musimy go najpierw poprosić o coś mniejszego. Czyli ja na przykład Radka pytam, czy ma pożyczyć złotówkę, on odpowiada, że tak, <laughs> a ja wtedy pytam: Radek, to masz pożyczyć milion złotych i Radek odpowiada tak. Jak to zastosować w blogosferze? Otóż mamy mnóstwo tych kanałów social media, mamy Instagram, Twittera, mamy newslettery, mamy te notki podsumowania miesiąca, więc kiedy chcemy nagle wyjść z tego trzyletniego pisania o kremach i zacząć pisać o czymś innym, to warto wykorzystywać te wszystkie kanały i powoli dawać do zrozumienia swoim czytelnikom, że jednak interesujemy się też czymś innym. I wtedy, kiedy nagle napiszemy tą przysłowiową notkę o operze, To nikogo nie zdziwi. I to jest taka spokojna technika, to można sobie robić powoli. Natomiast jeżeli ktoś chce bardzo na szybko zmienić tą tematykę, to proponuję technikę cały bloger w drzwiach, czyli to, co zrobiła na przykład jakiś czas temu e, Amelia Zioło, która przeszła z bloga modowego, zamknęła w ogóle tą tematykę i zaczęła pisać tylko na tematy e, lifestyle'owo-technologiczne. To jest technika, która wymaga nieco więcej czasu, ponieważ kiedy już coś obiecamy swoim czytelnikom, to oni mają to do siebie, że bardzo nas pilnują, czy na pewno to robimy. Czyli najczęściej kończy się to odbieraniem pięciu maili dziennie, czy kiedy będzie nowy post, albo czy naprawdę rozwijam tą tematykę, czy może jednak zamykam bloga. I w zasadzie to wszystko, co wam chciałam dzisiaj powiedzieć, poza tym, że może nie bójmy się eksperymentów, bo moich pierwszych tekstów o teatrze też nikt nie czytał.
Moniko, bardzo Ci dziękuję, było wspaniale.